Państwa i moim gościem w Radiu Katowice jest dziś prezydent Chorzowa Szymon Michałek. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie prezydencie, jak się jechało do radia? Stał pan w korku?
Troszeczkę stałem w korku, tak.
W Katowicach czy w Chorzowie?
I w Katowicach, i w Chorzowie.
Pytam dlatego, że kierowcy nie tylko w Katowicach, ale także w Chorzowie, w pana mieście, muszą mieć stalowe nerwy, żeby dostać się z punktu A do punktu B. Od kilkunastu miesięcy w Chorzowie trwa przebudowa ulicy Katowickiej, czyli drogi krajowej numer 79 w pobliżu estakady. Korkują się nie tylko ulica Katowicka, ale także wszystkie drogi przyległe bez względu na kierunek. Prace miały potrwać do końca roku, ale chyba już teraz można zapomnieć o tym scenariuszu, bo do końca roku raptem 2 miesiące.
W momencie, kiedy zostawałem prezydentem, to obiecywano mi rzeczywiście, że do końca roku te prace się zakończą. Kilka tygodni później dostałem informację, że firma prosi o prolongatę tego terminu do kwietnia. Miasto wstępnie się zgodziło na to, że do kwietnia, żeby przywrócić dwukierunkowość tej trasy do grudnia, a do kwietnia powiedzmy taką w cudzysłowie małą architekturę, dokończenie tego projektu. No i widzimy, że są pewne problemy już nawet z tym.
To kiedy w takim razie kierowcy będą mogli swobodnie przejechać przez centrum miasta? Jeżeli nie kwiecień, to też kolejny październik, kolejny grudzień?
Powiem tak, że rady budowy odbywają się co tydzień. Moja pierwsza zastępca, pani Elżbieta Popielska, jest na tych radach cały czas tak naprawdę. Ja też mam zamiar się pojawić osobiście, żeby też jakby wzmocnić ten przekaz z naszej strony, no bo tutaj zaangażowanie pani Elżbiety Popielskiej jest duże w tą budowę, a widać, że cały czas mamy jakieś tutaj opóźnienia i prośby o przedłużenie.
A jakie są główne powody tych opóźnień?
Powiem szczerze, że jednym z dwóch oficjalnych powodów tutaj firma wskazuje, że przejście dla pieszych w okolicy ulicy 3 Maja wymaga bardziej gruntownej jakby przebudowy, natomiast ja nie kupuję dzisiaj tego argumentu z tego względu, że o tym przejściu wiadomo już było w kwietniu, w maju, więc dzisiaj jeżeli się pojawia taka informacja, to dla mnie to jest troszeczkę odgrzewany kotlet. Dlatego będziemy po prostu tutaj naciskali. Umowa tak jest skonstruowana, jak jest skonstruowana. Ja tutaj będę chciał jakby większe naciski na firmę stawiać, żeby...
Pojawiały się pomysły może o zmianie wykonawcy?
Nie, nie, nie.
Nie będzie zerwania umowy.
Myślę, że nie. To znaczy na początku trzeba rozmawiać. Jeżeli te rozmowy nie przynoszą skutków, no to należy zgodnie z umową wyciągać konsekwencje w postaci kara. Jakby zerwanie umowy z wykonawcą to jest już chyba taka ostateczność, której żaden samorządowiec nie chce.
I chcecie uniknąć tej sytuacji. Dobrze, panie prezydencie, zmieniamy nieco temat i skręcamy w ulicę Wolności. Mieszkańcy miasta mówili jakiś czas temu reporterowi Radia Katowice, że ta ulica niegdyś tętniła życiem. Dziś jest zupełnie inaczej, jest mnóstwo pustych lokali. Pan jakiś czas temu zachęcał też przedsiębiorców, aby zgłaszali się do Urzędu Miasta z pomysłami, jak te ulice ożywić, jak te miejsca zapełnić.
Więc pytanie, jaki był odzew, czy ci przedsiębiorcy rzeczywiście się do pana zgłosili?
Odzew był bardzo duży, około 90 przedsiębiorców na pierwszym spotkaniu, nieco mniej na spotkaniu miesiąc później, ale nadal dosyć zaangażowana grupa. Powiem w ten sposób, że zidentyfikowaliśmy te główne bolączki przedsiębiorców. Dodaliśmy od siebie, że tak powiem, też taki program lokalu za złotówkę, gdzie mamy 9 lokali miejskich, które będziemy w pierwszym roku dla przedsiębiorców oddawali za złotówkę miesięcznie, w drugim roku za połowę stawki i od trzeciego roku już normalna stawka. Umowa będzie podpisywana na 4 lata. Chodzi o to, żeby nam zależy przede wszystkim na tym, żeby zapewnić przepływ ludzi po ulicy Wolności, ale nie zamykamy się tylko i wyłącznie na tych lokalach za złotówkę czy na rozmowach z przedsiębiorcami, chociaż to są bardzo ważne elementy. Dla mnie ten przepływ jest dosyć istotny. Jeżeli będziemy w stanie zapewnić przepływ szczególnie młodych ludzi na tą ulicę, dlatego tutaj rozmowy prowadzę z Uniwersytetem Śląskim, dosyć intensywne. Mamy takie szczęście, że mamy dwie przedstawicielki chorzowianki na Uniwersytecie Śląskim, które odpowiadają jakby tutaj za wizję, za rozwój uniwersytetu i ściśle staram się z nimi współpracować. Marzy mi się kampus czy też akademiki Uniwersytetu Śląskiego, który by też w jakiś sposób to młode życie wprowadziły do Chorzowa.
Ale to już nie tylko ulica Wolności, to już są jakieś bardziej też odległe plany, żeby taki kampus powstał. A jeśli chodzi o ulicę Wolności, czy tam pojawią się sklepy, czy będą restauracje, a może inne usługi?
Chcielibyśmy przez Radę Miasta przegłosować, czy na Radzie Miasta przegłosować taki pomysł, żeby 5 branż takich wiodących było preferowanych na ulicy Wolności, czyli właśnie kawiarnie, klubokawiarnie, tego typu usługi. Dzisiaj, jak wiemy, w przeważającej większości tutaj mamy jakieś banki, mamy sklepy z odzieżą czy używaną odzieżą, także wydaje mi się, że tutaj jakby no, ten profil ulicy Wolności musi się jednak zmienić, no bo konkurencja jest duża w postaci chociażby wielu galerii wokół.
Z przeróżnymi artykułami, tak. Panie prezydencie, od kilku miesięcy jest pan włodarzem Chorzowa. Obiecywał pan w kampanii wyborczej budowę stadionu dla ruchu Chorzów. Szybko jednak minister sportu Sławomir Nitras powiedział, że pieniędzy nie wyłoży, że to pozostaje w gestii samorządu. Czy stracił pan już nadzieję na to, że uda się uzyskać dofinansowanie z Ministerstwa Sportu?
Nadziei nigdy na to nie stracę. Nie byłoby mnie tutaj w tym miejscu dzisiaj u pana, czy na stanowisku prezydenta miasta, gdybym nie walczył o ten stadion, taka jest prawda i o ten stadion będę do końca walczył, nie poddaję się.
Będzie spotkanie z ministrem?
Będzie na razie spotkanie w Ministerstwie Sportu 6 listopada, natomiast nie mam informacji do tej pory, czy będzie tam minister Nitras. Zobaczymy, jaki tutaj jakby będzie skład. Na pewno jeden z wiceministrów ma nas podjąć.
Natomiast moje zdanie jest bardzo proste w tej materii. Był ogłoszony konkurs przez poprzedni rząd, przez poprzednie ministerstwo. Konkurs został rozstrzygnięty. Należy to kontynuować. To jest tak samo, zaczęliśmy rozmowę od przebudowy DK79. Ona została podpisana przez mojego poprzednika. Ja ją po prostu kontynuuję, więc wydaje mi się, że są pewne rzeczy, które trzeba kontynuować po poprzednikach.
To o jakie pieniądze będzie pan walczył?
No minimum 100 milionów złotych.
A koszt budowy całego stadionu? Czy wiemy, jaki jest szacunkowo?
Myślę, że tak, ja tutaj oceniam, że stadion około 22-tysięczny będzie kosztował w granicach 300 milionów, 300 z hakiem.
Jeżeli nie uda się uzyskać pieniędzy z Ministerstwa Sportu, miasto będzie dalej zaciskało pasa i szukało oszczędności. Na razie padło na dwie filie biblioteki. Radni klubów Ruchu Samorządowego Szymona Michałka oraz Prawa i Sprawiedliwości kilka dni temu przegłosowali podczas sesji Rady Miasta decyzję o zamiarze likwidacji. Pracownicy stracą pracę?
Nie należy mylić wydatków inwestycyjnych z wydatkami bieżącymi. Tutaj samorządy obecnie mają problem <clears throat> z utrzymaniem płynności takiej bieżącej. Jak słuchacze wiedzą bądź nie, finanse publiczne rządzą się swoimi prawami i żeby uzyskać wskaźniki, które potem zostaną zaakceptowane przez Regionalną Izbę Obrachunkową, należy utrzymywać dyscyplinę finansów w zakresie również wydatków takich bieżących. Natomiast te filie tak naprawdę to nie, tutaj nie chodzi o oszczędności, tutaj chodzi o bardziej efektywne wykorzystanie zasobu książkowego i faktu, że te filie tak naprawdę, znaczy to ni mniej, ni więcej.
Co to znaczy?
Te argumenty, jeżeli byśmy się przysłuchali tym argumentom, które jakby tutaj opozycyjne w stosunku do mnie ugrupowanie w Radzie Miasta Platforma Obywatelska wysnuwa, to mówią o tym, że biblioteka to jest miejsce spotkań kulturalnych. Jest, ale jeżeli tam jest miejsce, to biblioteki mają po 100 metrów kwadratowych około, więc to nie jest żaden argument, bo tam po prostu fizycznie tego miejsca za dużo nie jest. Nie ma.
Panie prezydencie, a co pan powie seniorom, którzy mieli bibliotekę przysłowiowo pod nosem, a teraz będą musieli powiedzmy 2 kilometry pokonać, żeby książkę wypożyczyć?
900 metrów. To jest naprawdę niewielka odległość. Jeżeli byśmy porównali nas do Katowic czy do innego miasta, okazuje się,
Dla seniora 900 metrów to jest dużo.
ale są inne możliwości. Tam w tej bibliotece, o której mówimy, było około 37 książek dziennie wypożyczanych. Jeżeli bierzemy pod uwagę, że 3-4 książki czytelnik wypożycza, to mówimy o 10 osobach dziennie. My jesteśmy moim zdaniem efektywniej nawet tym osobom raz na 2 tygodnie przywieźć te książki do domu, niż utrzymywać bibliotekę.
Ile miasto zyska na likwidacji tych dwóch filii?
Około 230-240 tysięcy.
Będzie pan próbował przesunąć te środki na inny cel?
Na pewno musimy inwestować w pozostałe biblioteki. My mamy po prostu miasto o starej tkance budowlanej, że tak powiem. Te budynki, które są w naszym zasobie, to są dosyć stare, więc na pewno tutaj idealnym systemem byłoby jedna centralna biblioteka w centrum miasta i powiedzmy po jednej bibliotece na każdej dzielnicy. My mamy tych dzielnic 4, niewiele. Natomiast gdybyśmy mieli jedną porządną bibliotekę w centrum, to myślę, że ludzie by się ucieszyli z tego, że mają po prostu coś no coś nowego w mieście, coś, co też spełnia warunki XXI wieku.
Czyli w przyszłości możliwy jest remont głównej filii.
Marzy nam się, żeby główna filia była przy ulicy Wolności właśnie, którą już tutaj wymienialiśmy, bo to też zapewniło ten napływ ludzi na ulicę Wolności.
Trzymamy za słowo i będziemy oczywiście to sprawdzać. Moim i Państwa gościem w Radiu Katowice był prezydent Chorzowa Szymon Michałek. Dziękuję za spotkanie i rozmowę.
Pozdrawiam serdecznie.
Radio Katowice.